Siemano, mano, witajcie mordeczki, ja jestem Rejbbu i witam was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. A w dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie już w kolejnym odcinku ze serii oceniania profili widzów w właśnie Brawl Stars, więc jeżeli dla was taki odcinek się spodoba, zostawcie pod nim koniecznie i łapeczkę do góry, i subika z dzwoneczkiem oraz komentarz o treści, jeżeli chcecie zostać ocenieni w kolejnym odcinku, e, czyli musi być tam wasz nick oraz hashtag oraz klub z gry. I no, żeby już nie przedłużać, zapraszam was do oglądania. Okej, jesteśmy sobie teraz już przy koncie pierwszej osoby. Tą osobą jest Messi i na jego koncie znajduje się ponad siedemnaście i pół tysiąca pucharków, Igrzyska Mocy osiemset czterdzieści, w tym wyzwaniu ma piętnaście, dwa tysiące siedemset, y, praktycznie dwa tysiące osiemset na trójkach, tutaj ma, e, prawie pięćset na solo, również czterysta sześćdziesiąt na duo, ekstremalny, ekstremalny dwójka oraz ekspercki, więc tutaj z eksperckiego mógł być trochę wyżej, a w zasadzie tutaj, e, wszystko wygląda naprawdę dobrze. I teraz sobie przechodzimy już do zadymiarzy, więc zadymiarze wyglądają tak, przejdziemy sobie do dołu, ok, od dołu tutaj sobie zaczniemy. Na pewno Max oraz mister P muszą być na dwudziestą rangę, chociaż spróbuj, na pewno Max, e, Max spróbuj dobić na rangę, e, piętnastą co najmniej, a później jak i Max, jak i, e, pana P na rangę dwudziestą spróbuj i wtedy będzie wszystko dobrze już wyglądało. Oprócz tego masz jakieś tam legendy, masz również kilka star powerów, więc jeżeli chodzi o te konto, myślę, że mogę sobie je ocenić spokojnie na takie osiem na dziesięć, więc żeby już nie przedłużać, lecimy sobie do kolejnego konta w dzisiejszym odcinku. Kolejnym kontem w dzisiejszym odcinku jest to konto Mini Rozrabiaki i jeżeli chodzi o jego już tutaj statystyki, na jego koncie jest ponad dwadzieścia tysięcy pucharków, e, pięćset trzydzieści pięć Igrzyska Mocy. Tutaj również, jeżeli chodzi o wyzwanie, ma on osiem, więc tutaj nie jest, e, w sumie aż tak źle, choć tak myślę, że powyżej dziesięciu byś mógł sobie spróbować, albo na dziesięć. E, tutaj w sumie jeszcze, jeżeli chodzi o te statystyki, czyli trzy na trzy, solo, duo jest ok, tak samo ekstremalny, dwójka ekstremalny oraz ekstremalny również wszystko wygląda ok. Zadymiarze tutaj również do dołu sobie przewijamy. Tutaj jest wszystko spoko, w zasadzie jest jakaś tam legenda, jest również sporo, e, star powerów, e, przepraszam, nie star powerów, tylko poziomów mocy na, e, mocy dziesiątej, e, więc w zasadzie tutaj nie ma, e, źle. E, są również jakieś rangi dwudzieste piąte, więc tutaj akurat jeżeli chodzi o te konto, jest ono jak najbardziej spoczko, więc sobie je ocenię na takie, myślę, E, również osiem na dziesięć i przechodzimy sobie teraz do kolejnego konta w dzisiejszym odcinku. No i okej, jesteśmy sobie teraz przy koncie już kolejnej osoby, jest to konto Widok dziewięć i okej, jego pucharki, jak i, re-, jak i reszta statystyk prezentuje się w taki sposób. dwa tysiące osiemset pucharków, osiemset Igrzyska Mocy, dziewięć wyzwań, więc tutaj do dziesięciu byś mógł spróbować na pewno, dobić by to na pewno bardzo fajnie wyglądało. E, również lecimy sobie dalej. Trój, trójki pięć tysięcy trzysta, jeżeli chodzi o, e, tryb duo, e, sześćset sześćdziesiąt, duo, e, przepraszam, solo tysiąc czterysta, ekstremalny, ekstremalna dwójka oraz dwójka, więc tutaj również, e, wygląda w zasadzie wszystko, e, dobrze. Lecimy sobie teraz do zadymiarzy. Zadymiarze na pewno tutaj już widzę Leon oraz Colette do piętnastej rangi, byś mógł spróbować, e, a później wraz jeszcze z Lu do rangi dwudziestej, więc tutaj w zasadzie to. E, widzę, że tutaj również masz jakieś tam star powery, e, również są legendy, już wcześniej widziałem. E, tak samo również trochę wcześniej widziałem te star powery, bo tutaj jest ich mnóstwo na samym początku, więc w zasadzie, e, konto wygląda dosyć fajnie i tutaj w zasadzie nie mam do czego zbytnio się przyczepić, oprócz właśnie tamtych, e, trzech postaci oraz może jeszcze tego, e, wyzwania, że na rangę trzeba by było, myślę, e, znaczy do dziesięciu wygranych, więc tutaj myślę, że będzie ocenka również osiem na dziesięć i lecimy sobie do kolejnego konta w dzisiejszym odcinku. Okej, jesteśmy sobie teraz przy koncie już kolejnej osoby, jest to konto Kowala i jeżeli chodzi o jego statystyki, prezentują się one w taki sposób. dwadzieścia dwa tysiące pucharków, to jest mnóstwo, siedemset, tutaj piętnaście, tutaj dziewięć i pół tysiąca we trójkach, tysiąc sześćset na duo, tysiąc na solo, ekstremalny, ekstremalny siódemka oraz ekstremalny, e, czwórka. Tutaj również, e, to wygląda fajnie, więc akurat jeżeli chodzi o wyzwanie, jest w całości. E, tutaj również wszystko w zasadzie wygląda fajnie i okej. Zadymiarze, tutaj widzę, że, jest, że są tutaj jakieś legendy. Okej, tutaj również widzę, że Kiełek, Surge oraz Gale na pewno do dwudziestej rangi, a jeszcze wcześniej, e, jeżeli chodzi o, e, Kiełka, no to na rangę piętnastą. Są również tutaj, e, legendy, są również dziesiąte moce, które od razu się rzucają w oczy, więc konto jest widać zadbane. E, I jeżeli chodzi o te konto, no to mogę sobie już je ocenić, więc oceniam sobie te konto na takie, myślę, no dziewięć i pół na dziesięć, ponieważ musisz dobić jeszcze te trzy postacie do, e, rangi dwudziestej i wtedy byłoby, myślę, e, dziesięć na dziesięć, więc, więc te pół oceny niżej, no właśnie za te postacie, więc ogólnie ocenka jest bardzo dobra i lecimy sobie teraz już do kolejnego konta w dzisiejszym odcinku. Okej, jesteśmy teraz przy koncie już kolejnej osoby, jest to konto Kuby i jeżeli chodzi o jego pucharki, e, wyglądają one tak. trzynaście tysięcy pucharków, jest to dosyć niewiele w sumie, e, niecałe dwieście tutaj w tym, e, w tych Igrzyskach Mocy, tylko, e, dwa w wyzwaniu, e, tysiąc na trójkach, więc tutaj akurat trójki są bardzo spoko, e, duo, e, sto czterdzieści, solo, Tutaj pięćset sześćdziesiąt, ekspercki, mistrzowski, mistrzowski, więc tutaj jest to tak no w miarę, w miarę. Mógłbyś trochę jeszcze bardziej nad tym popracować, nad tymi statystykami, więc okej, tutaj jesteśmy, jesteśmy sobie teraz przy zadymiarzach. No i tutaj zadymiarze również, tutaj sporo jest postaci do wbicia, znaczy właściwie trzy na rangę piętnastą co najmniej, ale no oprócz tego, no to tutaj większość postaci na co najmniej rangę dwudziestą, więc tutaj mógłbyś pos-, popróbować po prostu te postaci podobijać do tej rangi dwudziestej oraz do piętnastej, tych, których nie masz, więc no już tutaj właściwie mogę sobie ocenić te konto, e, więc jeżeli chodzi o ocenkę, no to ocenię sobie te konto, myślę, na takie siedem i pół na dziesięć, ponieważ jest tam jakaś legenda, no nie jest to jakieś mm, co najlepsze konto, ale myślę, że są również słabsze, więc takie myślę, że siedem i pół na dziesięć jest dosyć spoczko ocenką. Okej, jesteśmy teraz przy koncie już kolejnej osoby, jest to konto Drobnego i okej. Jeżeli chodzi o jego statystyki, jest tutaj niecałe jedenaście tysięcy pucharków, więc to jeszcze jest mniej niż u poprzedniej osoby. dwieście Igrzyska Mocy, e, osiem w wyzwaniu, więc tutaj spoko, e, czterysta trójki, sto na duo, e, sześćset pięćdziesiąt na solo, e, ekspercki, trudny, trudny, więc w zasadzie no tutaj statystyki no są za, za niedobre, są takie, mhm, no takie nie za najlepsze bym powiedział, więc, e, z tymi statystykami możesz sobie popracować na pewno, e, więc no, e, jeżeli chodzi o postacie, tutaj również nie jest za najlepiej, jest tam kilka postaci do wbicia na co najmniej piętnastą rangę oraz większość na wbicie, e, co najmniej do tej dwudziestej, więc w zasadzie tutaj konto, e, jest no takie sobie, choć nie jest ono jeszcze jakieś najgorsze, e, s-, bywałem jakieś gorsze, e, nawet w tej serii, więc no jeszcze jest one takie w miarę, w miarę, więc ocenką, którą mogę dać na te konto, jest to myślę takie, e, sześć na dziesięć, może nawet pięć i pół, e, więc no dobra, takie sześć na dziesięć. Okej, to jest już koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli do Was się on spodobał, zostawcie pod nim koniecznie łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem oraz komentarz. Jeżeli chcecie zostać ocenieni w kolejnym odcinku, no to musi być tam i Wasz nick, i Wasz klub oraz Wasz hashtag z gry. Jakbym nie mógł Was znaleźć w żadnym z klubów, które dla mnie napiszecie. Więc no, to jest już tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć mordziaty. Yo, pozdro, hejka!